Siemaneczko, z tej strony WikesLeon, a ja was witam już w drugim. Na to wygląda, że odcinku z nowej serii na naszym kanale. Nazywa się gra Human Fall Flat, ja na nią będę mówił świat plasteliny, bo nie mówcie, że to nie wygląda jak świat plasteliny. I tym razem gramy w mapkę, tak widzicie, taką, o. Taką bardzo ładną mapkę. Wczoraj była, nie wczoraj, może w poprzednim odcinku była mapa Kosmos. Dzisiaj gramy w taką mapę typowo na budowie. Mówiłem, że to jest jedna z miliona map, którą są w tej grze po prostu, bo jest milion mapek w tej grze. O. I ja teraz zniszczę to, o. No i od razu jakaś taka super muzyczka się pojawiła, jak to zniszczyłem. I teraz co po tym? O, widzicie, tam jest budowa się robi. Czyli taka mapka dzisiaj typowo na budowie. Taka budowlana, można powiedzieć. Co to jest? Nie, dobra. Od razu taka muzyczka się pojawiła. Wy może jej nie słyszycie, ale ja ją słyszę takie. Tu, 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 tu. Hu. Wow, wow. Tu, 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 no, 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 no. I co teraz? O, zbagowałem się? Zbagowałem się? Nie, nie. Łapki w górę i skok! O, a co jakbym tak łapał tą... Tu? Tak typowo wyważając to. Ktoś to zbudował, a ja to tak niechybnie niszczę. <laughs> Ale to zrobiłem. I co jest? Nie, jeszcze nie ma. Tu. Jest? O, od razu. I teraz mamy tutaj skrzynkę, żeby pójść dalej. I ta skrzynka nam bardzo dużo da. Tu. Tak, bardzo dużo nam da ta skrzynka, tak, tak, tak. <laughs> No nie, no co ja zrobiłem? No co jest? O, już jest lepiej, już nie zwracajcie na to uwagi, co się stało. To nie było nic, to nie było nic. I tu. I tu. I z buta. O, o. Bum.
A czemu się tylko tak otworzyło? Aha. Aha, bo tak trochę słabo to idzie. I jup. Już. I teraz tu. Nie! Odjeżdża pociąg do Leszczycy. Do Leszczycy pociąg odjeżdża już. Ach. Uch, uch. Ja tylko zobaczę, ile mi nagrywanie. Dobra. Gdzie jest? Tu. Ach. Tu. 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 O, nie zwracajcie uwagi, jak ja to złapałem, bo tak troszkę dziwnie, można powiedzieć. Ugh. O, to jest mocne, to się tylko wgniotło. O. To chyba nie tak. A co ten hak tam na górze robi? A tu jest parkour, a. Którego nie da się przejść. Fajnie. Może na drogę sobie tutaj stąd wezmę jakiś kamulec, bo tutaj są kamulce, więc jakby co, to mam jakiś kamień do zbicia czegoś. Więc o, i wezmę sobie jakiś taki może mniejszy, żeby dało go radę jeść w jednej ręce. Ten, tak. Bierę ten kamulec i niosę go. Tylko to będzie troszkę ciężki z kamulcem. O, a dałoby radę stuć to? O. I rzut do kosza. O, uuu. Ugh. No i dlatego się przydają takie kamienie, no. No tak. I co teraz? Tu? Aha, no to super. Tego kamienia chyba nie mogę zabrać. Aha, no tak. O nie, on się tam zrespił, mój kamień. Straciłem go. I taka smutna muzyka w tle teraz leci. Akurat. Mój kamień. Straciłem go. Straciłem mój kamień. O nie, o. Ale tam coś jest. A! O.
I... Jak ja nienawidzę tak. Teraz tu. Nie! Nie! I muszę to jakoś rozbujać. Aha. No nie, no to fajnie po prostu. Ale fajnie, nie. Tak tego chyba nie zrobię. Będę musiał troszkę chyba oszukać tą mapkę. A pokażę wam jak, bo tak jest bardzo trudno przenieść ten kamień. Będę to musiał zrobić w taki sposób. Teraz spiąć tutaj. Dobra i... Już jestem, prawie. Jak będę na górze, to zrobię cięcie. I tu. I tu. Odjeżdża pociąg do Leszczyc. Do Leszczyc. Oj, pięknie. Teraz myślę, że cięcie i widzimy się za chwilę. Okej, było krótkie cięcie. I to chyba tu i potem tu. A, okej. O nie! O nie! O nie! O nie! O nie! O nie! A dobra. Kichać to. Ogólnie jem tosty i gram, więc... To nie mówcie, że teraz tu. Co ja mam z tym zrobić? Co jest?
No nie! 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 O! Nie! A spróbujmy to oszukać, ten level. O! Dobra, nie, spróbujmy to w inny sposób oszukać. A. O! Jestem tu! Co? Nie się zrespiłem. W ogóle trzeba było tą skrzynię położyć tu. Bo to by było ciężkie. Mając jedną osobę. Tak jak mówię, może pojawią się z Human Fall Flat odcinki z Blaueku. O. I tu. I tu. W górę! Mój rumaku, w górę! Ech. W górę! Doleciałem, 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 doleciałem. Dobra. Teraz co? Wyciągamy to. Wyciągamy to. A kysz. I zrzucamy. Urwałem wajchę. Co? I zaraz przejdę ten cały poziom. I woo! Jak to epicko wyglądało. Dobra, także już kończymy ten odcinek. Ja się z wami żegnam. No i pa pa!